Jak rozpoznać, kiedy ktoś nie tylko cię nienawidzi, ale chce cię zniszczyć? Nienawiść to coś prostego. Ktoś może cię nie lubić, nie zgadzać się z twoimi poglądami lub po prostu nie chcieć twojej obecności. To część życia. Nie każdy będzie cię podziwiał, szanował czy życzył ci sukcesu. Ale istnieje rodzaj osoby jeszcze bardziej niebezpiecznej, ta, która nie tylko chce cię nienawidzić, ale zniszczyć. I takie osoby rzadko działają w sposób oczywisty. Nie krzyczą, że są twoimi wrogami. Przeciwnie, często działają w cieniu, udają neutralność lub nawet okazują fałszywą sympatię. Manipulują, rozprzestrzeniają kłamstwa, bawią się twoimi emocjami i robią wszystko, by cię osłabić, zanim zdążysz to zauważyć. Stoicy zdawali sobie sprawę, że największe zagrożenie nie zawsze wynika z bezpośrednich ataków, lecz z subtelnych ciosów, które podkopują twoją siłę psychiczną i emocjonalną. Seneka mówił, największe niebezpieczeństwa pochodzą od tych, którzy maskują swoje intencje. To oznacza, że często twoim największym wrogiem nie jest ten, kto otwarcie ci się sprzeciwia, ale ten, kto pracuje za kulisami, by cię powalić. Problem polega na tym, że kiedy zajmuje ci trochę czasu, aby dostrzec taki rodzaj osoby, szkoda już została wyrządzona. Może twoja pewność siebie została zniszczona, relacje osłabione, reputacja zniszczona. Celem tych osób nie jest wygrana. Chodzi o to, żebyś przegrał. A teraz kluczowe pytanie. Jak zidentyfikować tego typu zagrożenie, zanim będzie za późno? Jak uniknąć pułapek, które zostały starannie przygotowane, by cię zdestabilizować? Odpowiedź leży w obserwacji. Intencje mogą być ukryte, ale zachowania zawsze pozostawiają ślady. I właśnie to będziemy eksplorować w tym materiale. Odkryjemy 5 wyraźnych sygnałów, że ktoś nie jest po prostu przeciwko tobie, ale chce cię zniszczyć. Co więcej, zobaczymy, jak stoicyzm uczy nas radzenia sobie z tymi zagrożeniami, nie tracąc przy tym spokoju i równowagi. Bo w końcu prawdziwa siła nie polega na impulsywnej reakcji, lecz na umiejętności dostrzeżenia, co kryje się pod powierzchnią i działaniu z rozwagą. Zaczynajmy. 1. Próba zniszczenia twojej reputacji. Reputacja człowieka to jedno z jego najcenniejszych dóbr. Określa, jak inni go postrzegają, jak mu ufają, a nawet jakie możliwości pojawiają się w jego życiu. I właśnie dlatego ci, którzy chcą cię zniszczyć, atakują twoją reputację jako pierwszą rzecz, ale rzadko robią to bezpośrednio. Atak jest zwykle subtelny, przebrany za troskę, ironię lub niewinne obserwacje. Rozsiewają wątpliwości, robią insynuacje, tworzą drobne narracje, które stopniowo podkopują sposób, w jaki inni cię postrzegają.
Stoicy doskonale rozumieli siłę opinii publicznej i wpływ, jaki prosty plotka może mieć na życie jednostki. Seneka ostrzegał, że tłum zawsze ocenia uszami, a nie rozumem. To oznacza, że kiedy kłamstwo jest dobrze opowiedziane, może rozprzestrzenić się szybciej niż prawda, a ludzie często nie przejmują się sprawdzeniem faktów. Wyobraź sobie, że ktoś zaczyna rzucać drobnymi komentarzami na twój temat. Nie wiem, jest w nim coś, co nie budzi we mnie zaufania. Słyszałem, że nie zawsze był aż tak uczciwy. Lubię ją, ale czy nie uważasz, że czasem przesadza, żeby wyglądać na lepszą? Żadne z tych zdań nie jest bezpośrednim atakiem, ale wszystkie sieją wątpliwości. Wątpliwości, które sprawiają, że ludzie wokół ciebie zaczynają patrzeć na ciebie z nieufnością, nawet jeśli nigdy wcześniej nie mieli ku temu powodu. I jest tu jeszcze jeden, bardziej przewrotny szczegół. Często osoby te działają w sposób przemyślany, nie wzbudzając podejrzeń. Prezentują się jako dobrze intencjonowane, jako ktoś, kto tylko chce ostrzec lub tylko dzieli się tym, co usłyszał. Ale w głębi duszy dokładnie wiedzą, co robią. Klasyczny przykład? Historyczne postaci, które zostały oczernione przed ich upadkiem. W starożytnym Rzymie polityczni przeciwnicy często szerzyli plotki o swoich oponentach, zanim fizycznie ich usunęli. Najpierw niszczyli ich wiarygodność. Potem, kiedy nikt już im nie ufał, eliminowali ich bez oporu. A dzisiaj strategia się nie zmieniła. Zazdrosne osoby, rywale w pracy, a nawet przyjaciele, którzy chcą cię zobaczyć na dnie, robią dokładnie to samo. Najpierw szerzą o tobie plotki, następnie wykorzystują te wątpliwości, by podkopać twój postęp. Stoicy uczą nas, że jeśli ktoś chce zniszczyć twoją reputację, najlepsza odpowiedź nie polega na słowach, lecz na czynach. Epiktet mówił: nie przejmuj się tym, co o tobie mówią. Przejmuj się tylko tym, kim naprawdę jesteś. To znaczy, że najlepszą obroną przed oczernianiem jest kontynuowanie działań w sposób pełen uczciwości. Bo na dłuższą metę ci, którzy próbują cię oczernić, będą widziani za to, jacy naprawdę są, kłamcami i kiedy ktoś zaczyna rozprzestrzeniać kłamstwa na twój temat, twój instynkt może nakłonić cię do konfrontacji, próby sprostowania historii lub nawet odwetu. Ale stoicy uczą nas, że reputacja nie broni się desperacją, ona wzmacnia się przez konsekwencje. Jeśli ludzie wokół ciebie wierzą w kłamstwa, nie dając ci szansy na udowodnienie przeciwnym, nigdy nie byli ci wierni. Seneka mówił, zaufanie musi być zdobywane czynami, a nie słowami. Dlatego zamiast reagować impulsywnie, zastosuj stoickie podejście. Zachowaj postawę i godność. Nie daj się ponieść gniewowi, nie odpowiadaj na plotki kolejnymi plotkami.
Bądź nieskazitelny w swoich działaniach. Z czasem ludzie zauważą, że jest ogromna różnica między tym, kim naprawdę jesteś, a tym, co mówią o tobie. Ufaj, że prawda zawsze zwycięża. Kłamstwo może rozprzestrzenić się szybko, ale prawda ma większą odporność. I w końcu ci, którzy próbują cię oczernić, wpadną w własną pułapkę. Jeśli ktoś próbuje zniszczyć twoją reputację, zapytaj siebie, czy to, kim jestem, jest warte więcej niż to, co o mnie mówią? Bo w końcu reputacja zbudowana na charakterze i konsekwencji nie może zostać zniszczona przez przelotne kłamstwa. 2. Grają na twoich emocjach, aby cię zdestabilizować. Jasno określonego wroga łatwo rozpoznać, ale ci, którzy chcą cię zniszczyć, rzadko występują jako oczywiste przeciwności. Zamiast bezpośrednich ataków wolą manipulować twoimi emocjami, tworząc sytuacje, w których zaczynasz wątpić w siebie, tracisz kontrolę lub reagujesz w sposób, który ci szkodzi. Stoicy uczą nas, że silny umysł nie może być kontrolowany przez zewnętrzne wpływy. Ale co się dzieje, gdy ktoś potrafi doprowadzić cię do emocjonalnego skraju? Kiedy prowokują cię wielokrotnie, aż stracisz cierpliwość? Kiedy sprawiają, że czujesz strach, niepewność lub poczucie winy? Seneka mówił, ten, kto kontroluje swój gniew, kontroluje swoje życie. To znaczy, że wiele osób będzie próbowało manipulować twoimi emocjami, bo wiedzą, że kiedy tracisz kontrolę, zyskują nad tobą władzę. Jak to wygląda w praktyce? Oto kilka typowych sposobów manipulacji emocjonalnej. Subtelne prowokacje, by przetestować twoją cierpliwość, robią komentarze udające żarty, wystawiają cię na pokaz publiczny lub minimalizują twoje osiągnięcia, żeby sprawdzić, jak długo wytrzymasz. Tworzą sytuacje pełne wątpliwości i zamieszania. Mówią jedną rzecz dziś, a jutro coś zupełnie innego. Sprawiają, że zaczynasz kwestionować własne wspomnienia i czujesz, że przesadzasz lub jesteś zbyt wrażliwy. Sprawiają, że czujesz się winny za rzeczy, które nie należą do twojej odpowiedzialności. Zrzucają winę za swoje błędy na ciebie, sprawiają, że czujesz, iż zawsze jesteś im coś winien i stawiają cię w roli osoby, która musi się ciągle tłumaczyć. Używają milczenia jako broni, ignorują cię celowo, pozostawiając cię w niepewności, sprawiają, że czujesz niepokój i niejasność co do sytuacji. Wszystko po to, byś desperacko pragnął uznania, które nigdy nie nadchodzi. I jest coś jeszcze bardziej niebezpiecznego. Robią to w sposób przemyślany, czekając, aż zareagujesz. Chcą cię wyprowadzić z równowagi. Chcą, byś stracił spokój i odpowiedział impulsywnie. Chcą zobaczyć, jak zachowujesz się przesadnie, by potem móc powiedzieć: widzisz?
Wiedziałem, że taki jesteś. Stoicy uczą nas, że jedynym sposobem na pokonanie tego typu manipulacji jest nie dać im tego, czego chcą, twojej emocjonalnej reakcji. Epiktet mawiał: jeśli ktoś cię irytuje, wiedz, że to twój umysł pozwala tej irytacji. To oznacza, że to, co cię dotyka, nie jest tym, co robią przeciwko tobie, lecz sposobem, w jaki decydujesz się odpowiedzieć. Więc jakie jest stoickie podejście do takiej sytuacji? Rozpoznaj grę emocjonalną. Jeśli ktoś próbuje cię sprowokować, zdezorientować lub sprawić, że zaczniesz wątpić w siebie, zatrzymaj się i obserwuj, nie reaguj impulsywnie. Nie oddawaj swojego spokoju komuś, kto chce cię zdestabilizować. Jeśli czujesz gniew, frustrację lub winę za coś, czego nie zrobiłeś, weź głęboki oddech i zapytaj siebie, czy ta emocja została stworzona przeze mnie, czy narzucona przez kogoś innego? Bądź nieprzenikniony. Manipulatorzy nienawidzą, gdy dostrzegają, że nie mogą cię kontrolować. Gdy odpowiadasz spokojem i obojętnością, tracą władzę, którą sądzili, że mają nad tobą. Najlepszym sposobem na zniszczenie kogoś, kto próbuje cię emocjonalnie zdestabilizować, jest pozostanie niewzruszonym. Jeśli chcą zobaczyć, jak wybuchasz, odpowiedz ciszą. Jeśli chcą, byś wyglądał na zrozpaczonego, pokaż spokój. Jeśli ktoś manipuluje twoimi emocjami, by cię powalić, zapytaj siebie, dlaczego ta osoba musi mnie zdestabilizować? Czy problem leży we mnie, czy w niej? Bo w końcu ten, kto naprawdę ma kontrolę nad sobą, nigdy nie będzie kontrolowany przez cudze intencje. 3. Podważają twoje osiągnięcia i sprawiają, że wątpisz w siebie. Jeśli jest coś, co drażni osobę, która chce cię zniszczyć, to widok twojego rozwoju, ewolucji i sukcesów. Dla nich twój sukces to zagrożenie. A kiedy zdają sobie sprawę, że nie mogą cię powstrzymać bezpośrednio, zaczynają siać wątpliwości w twojej głowie, abyś sam się sabotował. Stoicy uczą nas, że najgorszym więzieniem nie jest to, które tworzą inni wokół nas, lecz to, które tworzymy w naszych własnych umysłach. Jeśli ktoś potrafi sprawić, że zaczniesz wątpić w siebie, nie musi cię atakować bezpośrednio. Sam wykonasz pracę na swoją autodestrukcję. Seneka mawiał: często nie jesteśmy powstrzymywani przez rzeczywiste przeszkody, lecz przez te, które wyobrażamy sobie. To oznacza, że jeśli wierzysz, iż nie zasługujesz na coś, nie jesteś wystarczająco dobry lub nie jesteś wystarczająco zdolny, to twój własny umysł staje się twoim największym wrogiem.
A jak te osoby podważają twoją pewność siebie? Używają subtelnych taktyk, niemal niezauważalnych na początku, ale niszczących na przestrzeni czasu. Umniejszają twoje osiągnięcia. Gdy coś osiągniesz, zamiast ci pogratulować, mówią, że to był przypadek, że to nic wielkiego, albo że każdy mógłby osiągnąć to samo. Porównują cię z innymi, by cię zdołować. Zawsze podkreślają kogoś, kto rzekomo zrobił lepiej niż ty, by twój postęp wydawał się niczym. Sprawiają, że czujesz, iż nigdy nie robisz wystarczająco. Jeśli osiągasz cel, natychmiast bagatelizują twoje zwycięstwo i wskazują na kolejny wyczyn, jakby to, co osiągnąłeś, nie miało żadnej wartości. Wykorzystują twoje niepewności, obserwują twoje słabości i rzucają drobnymi komentarzami, które wzmacniają twoje wewnętrzne wątpliwości, sprawiając, że zastanawiasz się, czy naprawdę zasługujesz na to, co osiągnąłeś. I tu tkwi największa pułapka. Im więcej słyszysz te zewnętrzne głosy, tym bardziej stają się one twoim własnym wewnętrznym dialogiem. Zaczynasz powtarzać te myśli, nie zdając sobie sprawy, podważając sam siebie i paraliżując swój rozwój. Stoicy uczą nas, że nikt nie może umniejszyć twojej wartości bez twojej zgody. Marek Aureliusz mawiał, twoja opinia o sobie powinna być ważniejsza niż jakiekolwiek zewnętrzne osądy. To znaczy, że jeśli wiesz, kim jesteś i wierzysz w to, co robisz, nikt nie przekona cię, że się mylisz. Więc jak radzić sobie z tego typu osobami? Rozpoznaj próby manipulacji. Za każdym razem, gdy ktoś umniejsza twoje osiągnięcia, zapytaj siebie, czy ta krytyka jest szczera, czy to tylko próba, by sprawić, że zacznę wątpić w siebie. Nigdy nie szukaj potwierdzenia u tych, którzy chcą cię zobaczyć na dnie. Jeśli ktoś nie znosi twojego sukcesu, ta osoba nie zasługuje na miejsce w twoim kręgu wpływów. Wzmacniaj swój wewnętrzny głos. Za każdym razem, gdy czujesz, że zaczynasz wątpić w siebie, przypomnij sobie, czy te wątpliwości zostały zasiane przez ciebie, czy przez kogoś, kto chce cię zobaczyć na dnie. Najlepszą odpowiedzią na próby podważenia twojej pewności siebie nie jest próba przekonania tych osób, lecz ciągły rozwój, ewolucja i udowadnianie przykładem, że nikt nie może cię powstrzymać. Jeśli ktoś próbuje umniejszyć twoje osiągnięcia i sprawić, że zaczniesz wątpić w siebie, zapytaj siebie, czy ta osoba naprawdę chce dla mnie dobrze, czy próbuje mnie utrzymać w małej skali? Bo w końcu ten, kto czuje się zagrożony twoim sukcesem, już przegrał, bo w głębi duszy wie, że masz coś, czego oni nigdy nie będą mieli. Prawdziwy rozwój. 4. Próba izolowania cię od innych. Jedną z najskuteczniejszych strategii niszczenia kogoś nie jest bezpośredni atak, ale izolacja od wsparcia, jakie posiada. Osoby, które chcą cię osłabić, wiedzą, że nikt nie wygrywa wielkich bitew sam.
Rozumieją, że jeśli uda im się odsunąć cię od ludzi, którzy cię wspierają, staniesz się bardziej podatny, łatwiejszy do manipulacji i bardziej skłonny do poddania się. Stoicy uczą, że człowiek jest istotą społeczną z natury, ale musi dobrze dobierać towarzystwo. Epiktet mawiał: unikaj towarzystwa tych, którzy osłabiają twoją duszę. Ale co, gdy ktoś próbuje odciągnąć cię od tych, którzy wzmacniają twoją duszę? Ten rodzaj ataku może być niezwykle niebezpieczny, bo nie zawsze zdajesz sobie sprawę, że jesteś izolowany, dopóki nie jest za późno. Kiedy w końcu to zauważysz, jesteś już emocjonalnie wyczerpany, odłączony od ludzi, którzy mogliby cię wesprzeć i uwięziony w poczuciu samotności oraz bezbronności. Jak to wygląda w praktyce? Tacy ludzie nie proszą cię wprost, byś zerwał więzi z innymi. Działają subtelnie, manipulacyjnie, tworząc konflikty i nieufność, które naturalnie prowadzą do oddalenia. Do typowych taktyk należą tworzenie intryg między tobą a twoimi przyjaciółmi lub rodziną. Robią komentarze typu „słyszałeś, że takiś o tobie powiedział to” lub „myślę, że takiś nie lubi cię tak bardzo, jak myślisz”. To próby zepsucia twojego wizerunku w twoim własnym kręgu. Rozsiewają drobne kłamstwa, insynuacje lub subtelne krytyki, by twoi przyjaciele i współpracownicy zaczęli w ciebie wątpić. Robią to bez wywoływania wrażenia wrogości, często udając troskę, co sprawia, że manipulacje trudniej zauważyć. Przekręcanie twojej osobowości dla innych. Przedstawiają cię jako osobę trudną, niestabilną lub problematyczną, aby ludzie naturalnie się od ciebie odsuwali. Chodzi o to, żeby inni widzieli w tobie ciężar, kogoś negatywnego, kogo należy unikać. Tworzenie atmosfery wrogości wokół ciebie. Zawsze robią żarty kosztem ciebie, bagatelizują twoje opinie lub traktują cię jak kogoś niższego. To wywołuje dyskomfort i może sprawić, że sam zaczniesz się wycofywać, myśląc, że problem leży po twojej stronie. Kontrolowanie twojego dostępu do informacji lub możliwości. Starają się wykluczyć cię z wydarzeń, spotkań czy ważnych decyzji, byś czuł się odizolowany i nieistotny. A co najniebezpieczniejsze, robią to, zanim jeszcze zdążysz to dostrzec. Na początku wszystko wydaje się przypadkowe. Niektórzy zaczynają traktować cię inaczej, inni wydają się zdystansowani, możliwości nagle znikają, ale gdy połączysz wszystkie elementy, zauważysz, że za kulisami działa manipulacyjna siła, której celem jest twoja izolacja.
Dlaczego izolacja działa jak broń? Izolacja osłabia każdego. Kiedy jesteśmy sami, stajemy się bardziej podatni na wątpliwości, niepewność i manipulacje. Bez sieci wsparcia tracimy zewnętrzne odniesienia i łatwiej wierzymy narracjom narzucanym przez tych, którzy chcą nas powalić. I jest coś jeszcze bardziej okrutnego. Często osoba, która próbuje cię odizolować, przedstawia się jako twoje jedyne wsparcie. Najpierw odsuwają cię od przyjaciół, rodziny, kontaktów zawodowych. Następnie sprawiają, że czujesz się zależny od nich w kwestii rad, aprobaty czy towarzystwa. To dzieje się w toksycznych relacjach, w niezdrowych środowiskach pracy, a nawet w manipulacyjnych przyjaźniach. Gdy ktoś potrafi odsunąć cię od reszty świata, stajesz się jego zakładnikiem, nie zdając sobie z tego sprawy. Stoicka perspektywa na wymuszoną izolację. Stoicy rozumieli, że człowiek powinien poszukiwać wewnętrznej siły, ale nie oznacza to, że powinien całkowicie odciąć się od innych. Marek Aureliusz mawiał: jeśli masz dobrego przyjaciela, pielęgnuj go. Jeśli masz złego, odsuń się, ale nigdy nie chodź samotnie, jeśli nie wynika to z własnego wyboru. To znaczy, że nikt nie powinien decydować za ciebie, kto powinien być przy tobie, to twój wybór. Seneka również ostrzegał przed niebezpieczeństwem wymuszonej izolacji. Żaden człowiek nie jest bardziej nieszczęśliwy niż ten, który żyje wyłącznie dla siebie. Wiedział, że nawet najstali muszą mieć sojuszników, mistrzów, dobrych przyjaciół i zdrowe relacje, aby móc się rozwijać. Jak sobie z tym radzić? Zwracaj uwagę na sygnały. Jeśli zauważysz, że ktoś próbuje odsunąć cię od przyjaciół i sojuszników, zapytaj siebie, czy ta osoba naprawdę chce dla mnie dobrze, czy próbuje mnie odizolować, by mnie osłabić. Utrzymuj dialog z tymi, którym ufasz. Manipulatory prosperują w braku komunikacji. Zawsze staraj się potwierdzić informacje, jak więc zidentyfikować taką osobę. Oto kilka typowych zachowań. Cieszą się z twoich porażek. Za każdym razem, gdy coś w twoim życiu idzie nie tak, maskują to, ale w ich oczach maluje się zadowolenie. Mogą powiedzieć coś w stylu: szkoda, że to się stało z tobą, ale ich spojrzenie mówi co innego. Wiedzieli, że jesteś na skraju upadku, ale nie ostrzegli. Gdy zauważają, że jesteś bliski popełnienia błędu, milczą, czekając na twój upadek. Nie ostrzegają, nie doradzają, po prostu obserwują, licząc na to, że poniesiesz porażkę. Tworzą przeszkody, aby ci zaszkodzić. Czasem robią to subtelnie. Nie przekazują ci ważnej informacji, opóźniają twoje prośby, zniechęcają cię, gdy jesteś bliski wielkiego osiągnięcia. Umniejszają twoje zwycięstwa, a wyolbrzymiają twoje błędy.
Gdy odnosisz sukces, mówią: ach, to nic wielkiego. Ale kiedy ponosisz porażkę, robią wszystko, aby wszyscy o tym wiedzieli. Próbują sprawić, że się poddasz. Osoby, które chcą cię zniszczyć, próbują przekonać cię, że nie warto walczyć dalej. Mówią, czy na pewno jesteś w stanie? Może lepiej się poddać. I tu tkwi najniebezpieczniejszy szczegół. Nie zawsze robią to agresywnie. Czasem działają tak, jakby byli po twojej stronie, udając troskę. Już tyle razy poniosłeś porażkę. Czy naprawdę to jest dla ciebie? Nie chcę cię widzieć zranionego, może lepiej przestać, zanim sprawy się pogorszą. Wiesz, chcę dla ciebie dobrze, ale szczerze mówiąc, nie sądzę, żebyś miał to, czego potrzeba. Te słowa brzmią jak szczere rady, ale w rzeczywistości są zastrzykami wątpliwości, mającymi na celu zmuszenie cię do rezygnacji. Dlaczego takie osoby działają w ten sposób? Ponieważ twój sukces przypomina im o ich własnych porażkach. Kiedy ty idziesz naprzód, oni czują, że zostają w tyle. Gdy się rozwijasz, oni czują się pomniejszeni. Zamiast wykorzystać to jako motywację do własnego rozwoju, wolą cię ściągnąć na dół, by nie czuli, że tracą. Stoicy uczą nas, że żaden szlachetny człowiek nie raduje się z upadku innego, cieszy się jedynie własnym postępem. Seneka mawiał, wielki człowiek nie mierzy swojej wygranej przez porażki innych, ale przez własne przekraczanie samego siebie. To znaczy, że prawdziwa siła nie polega na niszczeniu konkurentów, ale na stawaniu się tak doskonałym, że żadna manipulacja czy sabotaż nie będzie w stanie cię powstrzymać. Jak sobie z tym radzić? Rozpoznaj sygnały. Jeśli zauważysz, że ktoś zawsze umniejsza twoje zwycięstwa, wyolbrzymia twoje błędy i próbuje cię przekonać, żebyś się poddał, zapytaj siebie, czy ta osoba naprawdę chce dla mnie dobrze, czy tylko chce mnie zobaczyć na dnie? Nigdy nie przyjmuj rad od tych, którzy kibicują twojemu upadkowi. Jeśli ktoś już wyraził zazdrość lub urazę wobec twojego postępu, po co słuchać jego opinii? Wykorzystaj ataki jako paliwo do dalszego rozwoju. Osoby, które chcą cię zobaczyć na dnie, nieświadomie pokazują, że robisz coś dobrze. Gdyby twój awans nie budził zazdrości, nikt nie próbowałby cię powalić. Jeśli ktoś próbuje sprawić, że się zatrzymasz, zapytaj siebie, czy słucham tej rady, bo ma sens, czy dlatego, że pozwalam wrogowi zaszczepić wątpliwości w mojej głowie? Bo w końcu nic nie irytuje bardziej tych, którzy chcą cię zniszczyć, niż widok ciebie, który nieustannie idzie naprzód, nie zważając na pułapki, które stawiają na twojej drodze.
Podsumowanie. Stoicka odpowiedź na toksycznych i manipulacyjnych ludzi. Stoicy wiedzieli, że największy wróg to nie ten, kto krzyczy, ale ten, kto działa w cieniu. Ten, który nie tylko cię nienawidzi, ale chce zobaczyć twój upadek. Ten, który nie tylko życzy ci źle, ale aktywnie pracuje, aby cię zniszczyć. I prawda jest taka, że nie możesz uniknąć istnienia takich ludzi. Zawsze znajdą się ci, którzy nie cierpią twojego rozwoju, zazdroszczą ci twojej siły. Chcą, byś zaczął wątpić w siebie. Ale możesz uniknąć wpadnięcia w ich pułapkę. Seneka mawiał, mądry człowiek nigdy nie schodzi do poziomu swoich wrogów. To znaczy, że nigdy nie powinieneś zachowywać się jak oni. A teraz chcę wiedzieć, czy zidentyfikowałeś już kogoś takiego w swoim życiu? Który z tych sygnałów już u ciebie zaobserwowałeś? Zostaw komentarz poniżej i podziel się swoim doświadczeniem. Jeśli ten materiał dał ci nową perspektywę, polub go i zasubskrybuj kanał, aby nie przegapić kolejnych refleksji. I pamiętaj, nic nie niszczy twoich wrogów bardziej niż widok ciebie niewzruszonego.